Kolejnym odcinku. Mama wygrała.
Siemanko.
Mama wygrała planszówki dla mnie.
Właściwie gry karciane.
A gry karciane. I przechodzimy do otwierania. To że to drugie, może to pokażemy.
To pokażemy?
To jest taka gra.
Taka gra. Zaraz zobaczymy, czy gdzieś tu jest otwarcie, bo oczywiście.
No, to jest folia.
Okej. Kurde. O, jest. Tu mamy grę.
Grę o jakieś wirusie.
Tak.
O jakieś wirusie, jak to fajnie wygląda. Uuu.
Trzymaj. Ale pokaż też.
A, dobra.
Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu. Dobra, pokażemy też. Pokażę, co jest w środku.
To jest instrukcja.
I instrukcja do tej gry karcianej. Wszystko. I tutaj mamy jakiegoś orzeszka tasią narysowaną. I jeszcze mamy orzeszka z cyfrą 2.
Dwa. No, do czegoś służą na pewno te karty.
No,
Przeczytamy instrukcję i sprawdzimy.
No, przeczytamy i instrukcję sprawdzimy. I zamkniemy to. I teraz może prosimy o tym piesku. To jest gra taka o piesku.
Asio gęsi.
Asio gęsi.
Kurde. To jest i o gąskach.
No to jest i o gąskach, i o psie.
poczekaj, Poczekaj. Pokaż, pokaż, pokaż.
Ja otworzę.
Amelciu, żebyś się nie ten, nie skaleczyła.
Pokazuj.
Dobra, tutaj pięknie.
Ale poczekaj do kamery, Amelko. No.
I pierwsze miejsce jest... Uuu, tu jest oczywiście Etiopia. Etiopia musi być do gry piesowej, albo kaszanie, oczywiście. I po kolei. I tutaj mamy napisane, jak to się gra. Pięknie. Tutaj mamy tylko pieska i gąski. Tutaj tak. Dobrze. I jeszcze takie karty, tylko nie wiem, do czego one służą.
Do grania do czego?
No do...
5 minutes later.
Masz, pokaż przykładowe karty. Oj, ale trzymaj, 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 Amelko. No masz, pokaż, ja ci pokażę, bo ty... Oj.
Takie karty to jest jakiegoś pieska, ale to nie pewno nie od tego, bo ono wygląda inaczej.
Tu mamy. O. Zobacz, tu gąska jest.
O, tutaj są gąski, a tutaj chyba pieski.
Mhm, dobra. Odłóż. Daj, bo źle włożyłaś trochę. To powinno być tu. Wkładaj.
Okej, a to tutaj. Dobrze? Nie, Etiopia.
No dobrze. Poczekaj, żebyś nie...
Te ostatnia, jak ja czytałam sobie.
Ale to pokaż tak, żeby widzowie widzieli.
To oto
Osioł Dardanelski.
osioł Dardanelski?
Tak.
Ciekawe, czy to musi być jaka ja.
Też karcianka.
No to jest kaszanka, no. Tylko kaszanki. Kaszanki.
Pokazuj.
A, dobra. To jest oto gra, a zobaczymy jeszcze co jest w środku. Panie, panowie.
O, tu mamy kostki nawet.
A no, tu mamy kostki, na obrazku są pokazane kostki.
O, proszę, o.
I jeszcze tu.
Są kostki, są kostki.
No, są kostki, są. Jeśli to jest... A nie, to jest koniec, dobra. Proszę tutaj. I... Dobra. I teraz... Są tu za karty, jakieś karty osioła są tu.
Osła, Amelciu.
Osła.
Nie osioła, osła, kochanie.
Osła, tutaj jest taki.
Aha.
Dobra. Ogólnie te kotki pokażemy.
Możesz tak z bliska pokazać jak ten.
No dobra. Dobra.
Ładne kolory?
No ładnie. Ładnie kolory sobie. Czekaj, użyjmy to. I tutaj. I tutaj się Kasia wziąłem, zaraz się pożegnamy. Tylko najpierw ułożę tutaj. No. I to na tyle. Zostawcie łapkę górę, suba, dzwoneczek i życzę wam powodzenia. Pa, pa!
Pa, pa.